Znaczy ja może zacznę <clears throat> od tego, że ja jako kapitan tej reprezentacji zawsze będę stał za piłkarzami, za trenerem, za całym sztabem. Zdaję sobie sprawę, że w tym momencie, niezależnie od tego, co powiem, interpretacja pewnie moich słów i tak będziecie interpretowali po swojemu, bo wiadomo, że jednak emocje cały czas wam, nam towarzyszą i to raczej są to negatywne emocje. Ale z drugiej strony, jeśli przede wszystkim porównamy sobie to, jak każdy z nas, jaki miał sezon poprzedzający mistrzostwa we Francji, Mistrzostwa Europy, a Mistrzostwa Świata, to niestety ciężko jest później przygotować drużynę w 2 czy 3 tygodnie. Tutaj jednak mi się wydaje, że w ostatnich latach wyciskaliśmy z tej drużyny nie 100%, a nawet 110% i myślę, że ostatnie 4 lata daliśmy naprawdę dużo, dużo satysfakcji z tej reprezentacji. Teraz zdajemy sobie z tego sprawę, że zawaliliśmy, ale z drugiej strony nie jesteśmy w stanie przeskoczyć pewnego poziomu, jeśli jesteśmy na tym poziomie, jakim jesteśmy. I moim zdaniem wiele elementów zaważyło na tym, że te dwa mecze tak wyglądały. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie jest łatwo tu przyjść, rozmawiać, odpowiadać na pytania, ale z drugiej strony najłatwiej byłoby pewnie schować głowę w piasek i przeczekać, jak to wszystko minie, ale z drugiej strony ja wiem, że jako kapitan też czuję się odpowiedzialny za to wszystko. Walczyliśmy, daliśmy z siebie wszystko. Jedyne pretensje, jakie możemy mieć, to na pewno ten pierwszy mecz z Senegalem. Jeśli chodzi o wczorajszy, to widać różnicę, było widać różnicę klas przede wszystkim. To, że w eliminacjach wygrywaliśmy, zdobywaliśmy te punkty i awansowaliśmy, to na pewno dla nas też był jakiś sukces, awans na sam mundial. Wielokrotnie ja nawet udzielając wywiadów, będąc na konferencji, mówiłem, albo starałem się też powiedzieć, jaka jest sytuacja. Wiadomo, że też emocje były wysokie, ekscytacja była wysoka, nie do końca też pewnie chcieliście usłyszeć to, co chcieliśmy wam przekazać. My walczyliśmy o to, żeby było jak najlepiej na tym turnieju, ale na ten moment po prostu na więcej nas nie było stać. I wydaje mi się, że mając też takie problemy, jakie mieliśmy przed mundialem, jeśli chodzi o kontuzję, o brak gry, to każdy z nas chciał dać jak najwięcej, jak chciał dać spróbować jak najlepiej przygotować do tego mundialu, do tego, żeby jak najlepiej się prezentować na tych meczach, ale widać, że to było za mało i z jednej strony ciężko jest całą walką zdobyć punkty. No to niestety na mundialu to jest zdecydowanie za mało, ale zdajemy sobie z tego sprawę, że teraz nie sprostaliśmy temu zadaniu, bo trzeba to otwarcie powiedzieć. Z drugiej strony Nie możemy też, patrząc w perspektywie w przyszłość nawet, poddać się. Musimy dalej wierzyć w tą reprezentację, dalej próbować się przygotować i kolejne eliminacje zagrać przede wszystkim dobrze, bo nie ma co się oszukiwać, że najłatwiej wszystko zburzyć i zacząć to od nowa, ale to też nie warto iść tą drogą. My przez ostatnie 4 lata naprawdę myślę, że daliśmy wiele, wiele radości kibicom. Teraz na tym mundialu tej radości w ogóle nie daliśmy i zdajemy sobie z tego sprawę i to musimy na klatę przyjąć i to nie jest łatwe. My też mamy w głowach wiele myśli, milion, milion myśli, które raczej nie są pozytywne, wręcz w same negatywne i mam nadzieję, że w tym ostatnim meczu przede wszystkim gramy o honor, ale zagramy tak, że w jakimś stopniu pokażemy, że dalej jesteśmy tą reprezentacją, która zaprowadziła nas tu, gdzie jesteśmy.